Widziałeś ostatni odcinek Pojechanych?
Dałem ziom.
Jedzie samochodem, drugi jedzie rowerem.
Piłeś?
Nie piłem. Piłeś?
Nie?
Dobrze, możemy więc prowadzić. Prowadzimy więc program pod tytułem Pojechani. A jeżeli wy chcecie prowadzić samochód pod wpływem alkoholu, to nie waż mi się k***a jeden z drugim tykać tych kluczyków, ani wsiadać do samochodu za kierownicę po spożyciu jakiejkolwiek ilości. Mam rację.
Co by nie mówić, masz rację, ja dostaję po prostu piany, e, jak zdyszany koń, jak widzę, jak ktoś na przykład po jednym piwku, po dwóch, chce sobie wsiąść, co mi to da, nic się nie dzieje, przecież ziom, zawsze tak jeżdżę po swojej wiosce.
A, że spoko, przecież git. Jeżeli dzień wcześniej był alkohol, a powiedzmy mam na rano do pracy. Wstaję i mam lekko zachwianą rzeczywistość. To znaczy tak, wczoraj było kilka piwek, trzy piwka, cztery piwka, no i trzeba gdzieś pojechać samochodem.
Mhm.
I teraz tak, z jednej strony czuję się okej, myślę, że spoko, ale z drugiej, wiesz, aniołek, diabełek.
I co robić? No, wsiadłbym, poprowadziłbym.
Co w tym wypadku zrobić?
Zależy też od tego, jakbym się czuł. Bo jeśli, wiesz, skończyło, skończyła ci się impreza o dziewiątej i wstajesz na dziesiątą rano, to jest duża szansa, że nic ci się nie dzieje.
Że spoko.
Ja bym też nie ryzykował, ale najważniejsze, jak się czujesz, bo no wtedy, wtedy, wtedy sam wiesz, czy powinieneś jechać, czy nie powinieneś jechać, czy jesteś w stanie wyprzedzić kogoś samochodem i nie zderzając się z nikim z przodu, czy zrobić cokolwiek innego.
Jazda samochodem to jest pewnego rodzaju odpowiedzialność, bardzo duża odpowiedzialność, tak?
Bierzesz odpowiedzialność za siebie i za tych wokół.
Nawet jeżeli jesteś super, hiper, mega dobrym kierowcą rajdowym i wydaje ci się, że jesteś najlepszy na świecie, to nie daj Boże, na lekkim kacyku wjedzie w ciebie kobieta.
Mm. O.
Puknie cię gdzieś na światłach, no zagapiła się, no właśnie, bo tutaj sobie dzwoniłam, tu gdzieś sobie tutaj poprawiałam, światło się zmieniło, bam!
No było takie. O. Kurwa. A! No i co wtedy?
Uderzyła. No i teraz co? Dzwoni po policję, policja przyjeżdża i pierwsza rutynowa rzecz, która nastąpi, nastąpi wyciągnięcie alkomatu i będzie badanie. Pani dmuchnie, pani dmuchnie, pani dmucha.
Hände hoch. Nie pika.
Dmuchać, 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 dmuchać.
<laughs>
Alkoholu nie stwierdzono, mózgu nie stwierdzono. Pan dmuchać. zero trzy.
O kur...
I teraz tak, pan, który wydmuchał zero trzy, to już jest powyżej limitu dopuszczalnego w Polsce, bo można mieć do zero przecinek dwa.
Mm.
Pan, który wydmuchał zero trzy, ma teraz problem z policją, która może zatrzymać prawo jazdy. Na pewno pojawi się mandat. Jeżeli jesteśmy pod wpływem alkoholu, żadne ubezpieczenie nie działa. Nic. O C, A C nie działa. My płacimy za szkody, które wystąpiły.
Nie warto ryzykować, naprawdę, bo można stracić zniżki. Ja na przykład bardzo często spotykam się z znajomymi, to dziwo, spotykam się z tymi znajomymi i często słyszę, że a, napiłem się jednego piwka, spoko, poczekam sobie godzinkę, yy, mogę jechać. To też mnie drażni, tak samo jak, nie wiem, napiłem się dwa piwka, to poczekam godzinkę albo prześpię się godzinkę, to przejdzie. Nic z tych rzeczy. Wątroba działa tak samo podczas snu, jak podczas yy, niesnu, na jawie.
Nie ma
Jak śpisz, jak nie śpisz.
i nie ma jednego wzoru, jednego przelicznika. Jedno piwo równa się godzina i dwie minuty czekania i wtedy jesteś clear trzeźwy.
No.
Na to, jak alkohol wpływa na nasz organizm, jak ten metabolizm działa, wpływa naprawdę wiele, wiele różnych czynników. Przede wszystkim to, czy jesteśmy zmęczeni, czy jesteśmy wyspani, czy jesteśmy grubi, chudzi, wysocy, niscy. Wracając do tego, co powiedzieliśmy na początku.
No.
Budzę się rano i nie jestem pewien tego, czy powinienem, czy nie powinienem wsiąść do samochodu. Jakie są sposoby na to?
Spoko, mogę.
Tak nie róbcie. Tak, możesz sobie sprawdzić przed randką, czy nie wali ci z jabsztala, ale jeżeli chodzi o sprawdzenie trzeźwości, najpewniejszy sposób, owiany różnymi legendami, mitami, niedopowiedzeniami, to jest wizyta, moi drodzy, na policji. Każda komenda policji jest wyposażona w urządzenie zwane alkomatem. Idziesz na policję i mówisz przyjemnemu panu, tudzież bardzo przyjemnej pani w okienku, że chciałbyś poddać się badaniu alkomatem. Wiele jest takich opinii, że w tym momencie dzieje się rzecz następująca, że jesteśmy aresztowani, wysyłani do więzienia i nasz wizerunek jest publikowany w gazetach, telewizji i w życiu nigdy już nie możemy się nikomu pokazać, bo ten jest alkoholikiem, poszedł na policję się zbadać, co za pedał. To jest A.
Alkoholu.
Bezbolesne, B. Bezpłatne, C. Niezwiązane z żadną, absolutnie żadną papierkologią, nie jest wpisywane nigdzie. Protip dla Was, nie podjeżdżajcie na badanie takowe samochodem.
Mamy jeszcze takie zwykłe do kupienia alkomaty. Z nimi też jest właśnie taka fajna sprawa, której mało kto wie, bo to ludzie sobie na przykład kupują i na imprezie, o, kto ma więcej, kto ma więcej promili, ten wygrywa. No i słabo, bo te alkomaty działają dopiero po około piętnastu minutach od ostatniego tam spożycia alkoholu. Jeśli nie będziecie przestrzegać tej magicznej granicy czasu, to wam wyjdą totalne głupoty, tudzież możecie też rozwalić taki alkomat.
Na przykład alkomat typu jednorazowego. Takie coś można dostać na prawie każdej stacji benzynowej, w każdym markecie. Działa to bardzo prosto. Zapoznajemy się z treścią ulotki dołączonej do opakowania. Tutaj mamy okienko, w którym widzimy granulat znajdujący się w środku tej plastikowej probóweczki. Dmuchamy i odczytujemy wynik, jaki powinniśmy uzyskać. Problem w tym, że alkomat, który dla Państwa dzisiaj przygotowałem i chciałem przeprowadzić przy Was badanie, jest niestety Przeterminowany. I to jest bardzo ważna kwestia, o której my dowiedzieliśmy się dzisiaj, będąc na planie Pojechanych, że te produkty mają swoją datę ważności, więc kupując, sprawdźcie sobie, czy nie kupujecie przeterminowanego. Tak jak wspomniałeś, alkomaty konsumenckie mogą wskazywać zakłamany wynik zaraz po spożyciu alkoholu typu płynnego. Jednakowóż problem występuje również z innymi produktami.
O. Na przykład z czekoladkami, yy, które mają sobie tam małą domieszkę alkoholu, z syropami,
Lub z produktem, którego nie używasz, a mógłbyś,
yy, płyn do opłukania ust.
który bazuje głównie na alkoholu.
Po spożyciu, wypiciu, przepłukaniu takimi produktami, tam zawsze ten alkohol zostaje w jamie ustnej i to jest bardzo zdradliwe, bo wtedy na takim e, alkomacie wyskakuje, że macie nagle trzy promile.
Jeżeli taki policjant ma trochę oleju w głowie, no to stwierdzi, że coś jest nie tak i badanie powtórzy za minut dziesięć, piętnaście, dwadzieścia.
Dobrze też byłoby powiedzieć na początku, jeśli faktycznie wiecie już i jesteście świadomi tego, że myliście zęby, płukaliście, że w tym momencie właśnie przełknąłeś ostatniego kawałka kęsa, czy co, whatever, Pawełka, Pawełka, whatever.
Pawełka na przykład.
W tych piętnastu, góra dwudziestu minutach naprawdę e, ten alkohol z jamy ustnej się rozłoży, wyparuje, zniknie i możecie jechać dalej.
Podsumowując nasz dzisiejszy siódmy odcinek,
Jeśli piłeś, piłaś, piliście poprzedniego dnia, następnego dnia dobrze się zastanówcie, zanim wsiądziecie za ster czegokolwiek.
a w dniu, kiedy spożywaliście alkohol, na pewno nie wsiadamy za kierownicę. Ja hołduję zasadzie, że jeżeli stać się na alkohol, to stać się na taksówkę, a jeżeli nie na taksówkę, to na bilet na pojazd typu tramwaj, tudzież autobus. Sprawdzajcie się, badajcie się, to nie boli, nie kosztuje, a może Wam uratować tyłek. Liczymy na Waszą rozwagę i w kwestii alkoholu, i w kwestii subskrybowania.
Hmm, właśnie, o ile z alkoholem należy mieć umiar, o tyle z subskrybowaniem.
Nie.
Co?
W każdej konfiguracji subujemy przed imprezą, po imprezie, w trakcie imprezy. Klikamy subskrybuj tutaj.
A co najlepsze? Po subskrybowaniu możesz prowadzić samochód.
Dokładnie!
<laughs>
Kolejny odcinek już za tydzień w środę o godzinie osiemnastej.
Zapraszamy bardzo serdecznie.
Na razie.
Ciao.
Jest ładna pogoda, na bulwarach jest sporo ludzi. Mam nadzieję, że zatrzymają go i przez to Sebastian jest jeszcze gdzieś przed Wawelem. Bo naprawdę liczę na to, że to on kupi mi te zapiekanki.
Tędy powinien jechać. Ale kuźwa, czy on już przejechał, czy nie? Nie wiem. Nie wiem, czy prowadzę. Cisnę dalej.